Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na konferencji Konfederacji. Ja nazywam się Witold Manowicz, za mną jest poseł Grzegorz Płaczek. Tusk ponownie oszukał Polaków. To nie jest żadna nowość, bo jak widać w tej rywalizacji z poprzednim premierem się bardzo mocno ściga. Natomiast te 100 dni po tych 100 dniach rządów, właściwie realizacji tych 100 konkretów, o których mówił w kampanii, właściwie jest niewiele. Nawet matury by nie zdał. Matura, jak wiemy, 30% wymaga, aby zdać. W tym zakresie tych konkretów nie ma nawet tych 30%. Symbolem tego stało się wczorajsze głosowanie. Głosowanie nad jednym z ważniejszych konkretów. Tym konkretem była kwota 60 tysięcy kwoty wolnej od podatku. I tutaj koalicja rządząca zagłosowała przeciw skierowaniu do prac komisji w taki sposób, aby za miesiąc można było procedować dalej na sali plenarnej ten projekt. Myśmy chcieli dać koło ratunkowe do tego, aby przyspieszyć realizację tych konkretów. Natomiast jak widać, Koalicja Obywatelska z premierem Tuskiem na czele po prostu okłamuje po raz kolejny Polaków. Tak naprawdę nie miała zamiaru realizować tego postulatu i jak widać nie ma nadal tego zamiaru. Natomiast mechanizm warunkowości teraz, hamulca awaryjnego, przepraszam bardzo, o którym mowa ostatnio na porozumieniu w ramach Trójkąta Rady Unii Europejskiej, Parlamentu Europejskiego i Komisji Europejskiej, o którym mówi Tusk, że pomoże rolnikom, że zatrzyma zalew, niekontrolowany zalew produktów ze wschodniej granicy, jest tak naprawdę iluzoryczny. On nie pomoże. Mamy do czynienia z sytuacją, w której dotyczy on przekroczenia limitów w latach 2022 i 2023, gdy niekontrolowany napływ był największy. On był wtedy największy, więc on tak naprawdę nie pomoże w tym momencie rolnikom. Jest to tylko i wyłącznie działanie pozorowane. Będzie oczywiście teraz masa konferencji prasowych dotyczących tego, że Tusk osiągnął sukces na arenie europejskiej. Natomiast tego sukcesu nie ma. Rolnicy nadal mają prawo protestować, ponieważ są naprawdę bardzo tłamszeni przez tę całą politykę Unii Europejskiej, politykę, która jest związana z filozofią Zielonego Ładu. Trzeba odejść od filozofii Zielonego Ładu. Tylko to pomoże tak naprawdę rolnikom. I w tym zakresie oczywiście nie ma naszego absolutnie żadnego zaskoczenia, że Donald Tusk po prostu ponownie Polaków oszukał. O głos poproszę posła Grzegorza Płaczka.
Szanowni Państwo, to niesamowite, ponieważ my tego nie ustalaliśmy, natomiast chciałem dzisiejszy przekaz rozpocząć od tego samego zdania, od którego rozpoczął pan poseł Tumanowicz, czyli pan Donald Tusk oszukał Polaków. To niesamowite, niech to będzie rzeczywiście potwierdzeniem, że myślimy w podobny sposób. Ja pamiętam, kiedy trwała kampania wyborcza, i kiedy pan Szymon Hołownia i pan premier Donald Tusk jeździł po Polsce i rzeczywiście składał obietnice.
Bo to prawda.
Te obietnice miały być tak konkretne, że powstała lista 100 konkretów na pierwsze 100 dni. Tam się pojawiła kwota wolna od podatku, która wiemy, że absolutnie nie zostanie wdrożona, ale również to, o czym mówił pan poseł, czyli podwyższenie kwoty wolnej od podatku. To jest rzecz bardzo ważna, dlatego że trwają ruchy pozorowane. <clears throat> Ja rozszerzę ten przekaz pana posła i wytłumaczę łopatologicznie, w jaki sposób Polacy jesteście oszukiwani. Teraz się zwracam nie do sympatyków Konfederacji, którzy z pewnością będą oglądali nasz przekaz, ale być może będzie to wycięte i niech to dotrze do <clears throat> również tych, którzy zagłosowali na tych, którzy teraz rządzą. Jest ustawa, jest projekt ustawy, który rzeczywiście, jeśli wszedłby w życie, po prostu by ulżył nam wszystkim, również i wam. Autorami tego projektu jest Konfederacja. Teraz ten projekt jest niczym innym jak ukłonem w stronę pana Donalda Tuska. Pomagamy rządzącym i chcemy, aby rzeczywiście ustawa, która pozwoli ulżyć finansowo Polakom, weszła w życie. Teraz, ponieważ zbliżają się wybory, no to pan Szymon Hołownia stanął w dosyć niezręcznej sytuacji, dlatego no, jest to jeden z naszych kluczowych konkretów, co teraz z tym zrobić. W związku z tym dopuścił do tego, żebyśmy zaczęli debatować na sali plenarnej o tym projekcie, ale jednocześnie doskonale wiemy, że ten projekt za chwilę trafi do Komisji Finansów. No i teraz tutaj jest pies pogrzebany, dlatego że Komisja Finansów może po prostu zwyczajnie nie debatować nad tym projektem. I my jako Konfederacja, idąc dalej i chcąc pomóc panu premierowi Donaldowi Tuskowi zrealizować ten jeden z konkretów, złożyliśmy wniosek, który wczoraj był głosowany, aby komisja miała miesiąc, nie dłużej niż miesiąc, żeby zająć się i zaopiniować ten projekt ustawy. No i wczoraj właśnie doszło do symbolicznej klęski obecnego rządu, dlatego że rządzący postanowili, że nie chcą sobie wdrażać limitu. W związku z tym, panie pośle, my możemy się spotkać tutaj w 2026 roku i będziemy dokładnie w tym samym punkcie, w którym jesteśmy dzisiaj. Rząd zamiast się zająć poważnymi problemami, energią, zająć się rozwiązywaniem problemów związanych z górnictwa, robi coś innego. W pierwszych tygodniach rządu polski rząd obecnie przeznaczył 14 milionów złotych na nagrody dla swoich. Miało nie być nagród, miało być tanie państwo, 14 milionów.
Zdaje się, jeśli się nie mylę, autorstwa to pismo było pana posła Tumanowicza. Pan poseł zapytał, ilu mamy ministrów i wiceministrów w polskim rządzie. Wiemy na pewno, że ponad 100. To 100 to jest, zaczyna być cyfrą symboliczną, liczbą symboliczną. Okazało się, że rząd nie jest w stanie określić liczby ministrów i wiceministrów. To naprawdę zaczyna wyglądać groteskowo. Jako Konfederacja mówimy nie, zajmijmy się poważnymi problemami, nie idźmy w ustawy ideologiczne, takie jak tabletka po, tylko pigułka po, tabletka po w tym przypadku. Zajmijmy się poważnymi sprawami, zajmijmy się gospodarką, zajmijmy się przyszłością Polaków. Nie oszukujmy. Ja muszę powiedzieć, że ze zdziwieniem zastanawiam się, jak to możliwe, że po raz kolejny powstał rząd, którym zarządza pan premier Donald Tusk, który kiedyś już oszukiwał Polaków i tych Polaków nie ma pod Sejmem, oni nie protestują, dają się po prostu ogrywać jak dzieci. Kończąc, niech ta liczba wybrzmi, nawet media, które są przychylne obecnej władzy, stwierdzają, że ze 100 konkretów zostało zrealizowanych 12 i ta liczba 12 też jest mocno naciągana, gdyby się rzeczywiście wgryźć w szczegóły. Nie dajmy się oszukać, czas powiedzieć temu obłędowi stop.
Dziękuję bardzo.
Ja chciałbym jedno pytanie odnośnie projektu Polski 2050 dotyczącego handlowych niedziel.
Aha, tak.
Podobno rozmowy trwają z Ministerstwem Polityki Społecznej i Rodziny, ale są dość surowe. Ogólnie prawdopodobnie z całą lewicą te rozmowy są dość surowe i tam nie ma jedności, jeśli chodzi o ten projekt. Czy w związku z tym Konfederacja jest w stanie poprzeć taki projekt?
Znaczy już wiemy doskonale, że on nie będzie jednoznaczny, tym bardziej musimy najpierw go zobaczyć, wtedy będziemy się zastanawiali nad tym, czy go poprzeć. W tym momencie ciężko jest debatować i oceniać projektu, którego po prostu nie ma.
Ale biorąc pod uwagę wasze postulaty, handlowe niedziele to jest coś, co się godzi z waszym
Nadal to jest za mało, ale za mało mamy konkretów dotyczących tej konkretnej ustawy, żebyśmy mogli stwierdzić jednoznacznie, czy ją poprzemy.
Szanowny panie redaktorze, my już jesteśmy nauczeni w tych pierwszych miesiącach, że pojawiają się projekty ustawy, które czasami są dobre, czasami są złe, natomiast nagle jest jakaś wrzutka, mówimy o wiatrakach, o innych rzeczach.
Jesteście dobre nastawieni.
Musimy najpierw przeczytać projekt, jak będzie projekt na stole, to wtedy będziemy na ten temat mogli się wypowiedzieć.
Już widać, że to nie będzie projekt w żaden sposób ani idący w kierunku pełnego handlu w niedzielę, więc tym bardziej będziemy musieli wiedzieć o tym, w jaki sposób zostaje to wprowadzone, jakie są wyłączenia, kto może, kto nie może handlować. Naprawdę to jest bardzo skomplikowana materia i w tym momencie naprawdę nie jesteśmy w stanie kompetentnie odpowiedzieć na to pytanie. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.